Kupiłam sobie soczek z rurką jabłkowy, ja bardzo lubię takie. Mam tu również fantę pomarańczową. To jest napój, który zawsze muszę mieć. Almette ziołowe. I kochani, uwaga, uwaga, pomidor. <laughs> Jeden na krzyż. No ale jest warzywo, nie? A w ogóle tam miałam ochotę na pomidora, że musiałam sobie kupić. No tak, Nika, Fanta jest najlepsza. Coca-Cola też jest pyszna. Tutaj mam oczywiście sticksy Crunchips, które bardzo lubię, keczupowe. Świetna przekąska, chrupiąca. W sam raz do oglądania serialu na przykład. Activia do picia o smaku truskawki i kiwi. Dziękuję bardzo. Moi drodzy, kupiłam sobie smak dzieciństwa, czyli danonki truskawkowe. Bardzo je lubię i mam taką już ochotę. Dzisiaj sobie zjem na pewno. <laughs> Pamiętam za dawnych lat danonki wkładało się do zamrażarki, no nie takie patyczki były i były z tego lody truskawkowe. Mam tutaj również paluszki Lajkonik, super słona przekąska w sam raz. Kupiłam sobie z wędlin krakowską szynki od szwagra, z Krakusa. Ogólnie bardzo dobre są. I ja cię kocham. O, miło mi. Tutaj mam proteinowy drink z kawą o smaku karmelu i orzechów. Orzechowo-karmelowy. Witam wszystkich. Mam tutaj tak, sok pomarańczowy z Tymbark w kartonie. Mam też również sok Tymbark w butelce pomarańczowy. Kupiłam sobie, moi drodzy, 3 paczki małe lejsów cebulowych. <laughs> Mogę kupić jedną większą, wziąłem te małe, nie wiem. <laughs> Oprócz tego, kochani, serek kanapkowy, śmietankowy, który bardzo lubię, jest pyszny, ze świeżym pieczywem najlepiej. Smakuje, jak zawsze mówię, nie? Mam tutaj jogurt Jogobella, czereśniowy. Kupiłam oczywiście, Marlena, dzięki, rogaliki 7 Days kakaowe. Wiecie, uwielbiam. O, Małgosia, cześć moja droga. Snickers, coś słodkiego. Ejku, coś mi spadło. I tak, kupiłam sobie oczywiście moje ulubione gumy rozpuszczalne Frit z witaminami. Wiśniową, pomarańczową i truskawkową.
Oprócz tego kupiłam sobie również milkę orzechową. Czekoladka w sam raz, coś słodkiego na dziś. I moi drodzy, nowość, jeśli chodzi o herbatę, borówkowa herbata od Wersow z Lipton. Ładnie pachnie w ogóle. Pięknie. Smakuje tak przeciętnie, powiedzmy, ale no fajne. Tutaj Wersow jest twarzą tej herbaty. Mam tu również serek z Hochland, kwartet. Tu mamy takie smaki jak dwa razy z ogórkiem i koperkiem, Maasdamer ze śmietanką i pieczarkami. Bardzo lubię te trójkąciki, serki topione. Mam tu również Chocobons, moje ulubione cukierki. Nie mogło ich zabraknąć, one się dosłownie rozpływają w ustach. Są tak dobre i pyszne. Kinder Bueno białe. Mam tutaj orzeszki beskidzkie paprykowe. Polecam serdecznie, są naprawdę przepyszne. I kupiłam sobie jeszcze elektrolity. Morning Restart o smaku brzoskwini. Także elektrolity, zwłaszcza w sytuacjach osłabienia albo upałów, warto pić. Serek wiejski, wysokobiałkowy. Chciałam Wam pokazać Nutellę. Edycja dla podróżnika, The Traveler. Mamy tutaj uśmiech, bardzo uroczo wygląda. Kupiłam sobie również Pringles o smaku sera i cebuli. Ja dawno nie jadłam tych chipsów. Miałam ochotę na rogaliki Seven Daysy, oczywiście kakaowe. Mam tu również beskidzkie precelki, świetna przekąska, chrupiąca. Moja ulubiona guma rozpuszczalna z witaminami, Frit, o smaku truskawkowym, pomarańczowym i wiśniowym. Zobaczcie, jaki super kisiel ze Shrekiem o smaku truskawki i maliny. Nie mogło zabraknąć Almette ziołowego. Kupiłam sobie świeże bułeczki, zaraz zjem. Do tego żelki Haribo, misie, Kinder Crispy. Kupiłam sobie również Prince Polo orzechowe i Princessę kokosową. W Dubaju przykuły również moją uwagę te ciasteczka Double Chocolate, takie misie, zdrowe. Zobaczymy, jak będą smakować. Kupiłam ostatnio nowe chipsy Crunchips w wakacyjnej odsłonie z flamingiem o smaku kremowej papryki. Zobaczcie, jaką super pyszną, słodką nowość znalazłam. Ptasie mleczko, mascarpone z malinami w czekoladzie mlecznej. No, wygląda smakowicie, a mrożone będzie smakować jeszcze lepiej. Będąc w Biedronce natrafiłam na napój mleczny od Nesquik Shake. Miałam ochotę na coś słodkiego i kupiłam sobie Kinder czekoladę w wersji mini, 20 małych batoników ze zwierzętami. Zobaczcie, jaka super Kinder czekolada. Jeszcze edycja z Ramadanu. Chrupki Cheetos. Miękkie, puszyste, intensywnie serowe.
Natrafiłam na bardzo ciekawy smak chipsów, Lay'sów Spanish Tomato Tango, którego nie ma u nas w Polsce, więc wypróbuję. Moje ulubione mleko smakowe, truskawkowe, idealny napój orzeźwiający, zwłaszcza na takie upały, jak teraz tutaj są. Lipton Ice Tea o smaku czerwonych owoców. Przez te ogromne upały ciągle chce mi się pić. Kupiłam sobie sok pomarańczowy, większy jabłkowy i Pepsi. Ciastka podobne do Delicji o smaku truskawkowym. Jak wiecie, bardzo lubię mrożoną kawę i tym razem mój wybór padł na cappuccino. Mam tutaj napój kiwi i limonka, a także sok pomarańczowy w saszetce. Kupiłam sobie serek topiony w plastrach. Oczywiście ta urocza krówka przyciągnęła moją uwagę. Słodycze topią się w tym upale, dosłownie. Kupiłam sobie Snickersa, Kinder Bueno białe, ciasteczka czekoladowe misie i karmelową koalę. Kupiłam mirindę o smaku zielonego jabłka. Kupiłam sobie także Activię do picia, mango i brzoskwinia, a także tą zwykłą o smaku owoców leśnych. A teraz najlepsza pora, aby napić się mrożonej herbaty o smaku mango i marakui. Z przekąsek kupiłam sobie paluszki i chipsy Walkers o smaku serowo-cebulowym. Jeszcze miałam dzisiaj ochotę na truskawki. Wyglądają tak pysznie. Takiego Snickersa jeszcze nie widziałam, także zaraz wypróbuję. Moja ulubiona guma rozpuszczalna, tylko tutaj w wersji pomarańczowej. Mamy tutaj babeczki waniliowe. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Moi kochani, oto mój ulubieniec kosmetyczny wszechczasów. Jak myślicie, co to jest? Nie, to nie jest lód, ale tak wygląda apetycznie. To mydło. Przepięknie pachnie. Smakowicie. Coś wspaniałego. W dodatku świetnie oczyszcza skórę i przez chwilę po umyciu jest ona nawilżona i odżywiona. Taka miękka w dotyku. Kupiłam to mydło w Dubaju w sklepie Nectar Life. Nigdy wcześniej nie słyszałam o tej marce. Chociaż dopiero co wróciłam z wczasów, to już gdzieś w głowie planuję kolejny wyjazd. Myślę, że on prędko nie nastąpi, ale będę na niego przygotowana, bo już mam nową kosmetyczkę z mini produktami. Kupiłam sobie ostatnio w Douglasie. Przede wszystkim przykuła moją uwagę szata graficzna, taka wakacyjna, egzotyczna. Sprawdźmy, co tam jest w środku. Mamy tutaj szampon do włosów, oczywiście żel pod prysznic, krem do ciała i mgiełka. Taka kosmetyczka super sprawdzi się na wakacje, jak i na prezent. Kupiłam sobie również większą wersję tego żelu. Bardzo spodobał mi się zapach. Jest taki egzotyczny i przywołuje letnie wspomnienia. Jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, ostatnio natrafiłam na odżywkę z marki Hairy Tail Cosmetics. Bardzo przykuły moją uwagę opakowania ze zwierzakami. Jest to odżywka emolientowa. Pachnie orzechem włoskim, wanilią i kakao. Na pewno muszę przyznać, że po jej użyciu moje włosy wyglądały lepiej, były bardziej podatne na układanie. Mam nadzieję, że zregeneruje moją czuprynę. Przede wszystkim ta marka ma ekologiczne podejście i są to kosmetyki wegańskie. Ostatnio będąc w Super-Pharm natrafiłam na taki żel Summer Soul.
I bardzo tutaj zachęcił mnie do zakupu tego żelu opis z tyłu. Posłuchajcie. Zachód słońca, szum fal, pod stopami rozgrzany piasek, po gorącym dniu przychodzi ciepły wieczór. W uszach rozbrzmiewa muzyka i roześmiane głosy bliskich osób. Czujesz, jak złociste promienie jeszcze ogrzewają twoją skórę. Orzeźwij ciało słodkim zapachem koktajlu. Poczuj na sobie słodycz z nutą limonki. Daj się ponieść energii radości i beztrosce. Ciesz się tą chwilą, czeka cię wspaniały wieczór. Polubiłam ten żel. Pachnie naprawdę bardzo ładnie i świetnie się pieni. Moi drodzy, skusiłam się i kupiłam mgiełkę od Sol de Janeiro Flor Mystica. Pięknie pachnie. Jest to zapach subtelny, kwiatowy, taki świeży i nawet powiedziałabym romantyczny. Wyczuwalne są tutaj nuty kwiatu pomarańczy, wody kokosowej i kwiatu flaminga. I wyczuwam też tutaj trochę róże. Ta mgiełka zdecydowanie będzie moją ulubioną w tym sezonie. Jeżeli chodzi o trwałość, to mniej więcej tak godzinę czuć ten zapach, a później się ulatnia. Kupiłam sobie również antyperspirant z Lady Speed Stick Teen Spirit o zapachu Sweet Strawberry, czyli słodkiej truskawki. Ochrona przed potem jest bardzo ważna, zwłaszcza w upalne dni. A uwierzcie mi, w Dubaju było jak w raju, ale czułam się tam jak w piekarniku. Mega gorąco. Kolejnym moim ulubieńcem kosmetycznym jest olejek w balsamie od Nivea. Jest on o zapachu kokosu i mamy tutaj również olejek Monoi. I naprawdę pachnie cudownie. Pięknie. Po jego użyciu skóra jest dobrze nawilżona, odżywiona i wygładzona. Jest przede wszystkim przeznaczony do skóry suchej. A ostatnio po opalaniu właśnie taka moja skóra się stała. Najważniejsze jest to, że nie pozostawia takiej tłustej warstwy. Chciałabym Wam pokazać dzisiaj paczkę, którą dostałam od tarocisty Daniela Świerczyńskiego z jego sklepu ezoterycznego EZO. Tarot fascynuje mnie coraz bardziej. Zacznijmy od kryształów kamieni na szczęście. Jak wiecie, każdy z nich ma inne znaczenie. Jak pięknie zapakowane. Serce z opalitu jest symbolem miłości, oddania i wierności. Oprócz tego dodaje wiary w siebie i motywuje i sprawia, że nie mamy chęci się poddawać. Coś idealnego właśnie dla mnie, bo ja nigdy się nie poddaję pomimo przeciwności losu. Mam nadzieję, że przyciągnie miłość do mojego życia, ale taką szczerą i prawdziwą. Mam tutaj kryształ górski. On sprawdzi się u każdego wyśmienicie, oczyszcza waszą aurę, przywraca harmonię do waszego życia i ochroni was przed negatywną energią. Każdy z kamieni ma swoje właściwości. Niektóre uzdrawiają, niektóre pomagają nam przyciągnąć szczęście do życia, inne oczyszczają naszą aurę z negatywnej energii, a jeszcze inne z kolei uzdrawiają. Większość tych kryształów jest używanych na przykład do biżuterii albo talizmanów. A teraz, moi drodzy, chciałabym Wam pokazać kadzidełka, które służą przede wszystkim do oczyszczenia energii, na przykład w danym pomieszczeniu. Oprócz tego również świetnie sprawdzają się do relaksu, medytacji i jogi. Yoga Ritual.
Cudowny zapach. I powiem Wam szczerze, zanim otworzyłam w ogóle pudełko, to już było czuć ten niesamowity aromat. Tutaj mamy nuty ziołowe, drzewne i słodkie. Kolejne kadzidełko Arabian Night. Ten zapach kojarzy mi się z arabskimi straganami, gdzie unosi się w powietrzu niesamowity aromat przypraw i orientalnych nut zapachowych. To kadzidełko poprawi Twój nastrój, lepsze samopoczucie i oczyści otoczenie. Mam także tutaj cynamonowe, chociaż za cynamony nie przepadam. Mam tu również kadzidełko Pagan Magic, pogańska magia i ono przywróci do Waszego życia szczęście, pomyślność i czysty umysł. Również działa dobrze na koncentrację. Moi drodzy, nie wiem, czy wierzycie w manifestację, ale ja jak najbardziej. I wydaje mi się, że to, o czym myślimy i czego chcemy, i jeżeli to przyciągamy myślami, to to się może w naszym życiu wydarzyć prędzej czy później. Także tutaj chciałabym Wam pokazać świece czakralne. Mam tutaj różne kolory. Dzięki takim świecom możemy oczyścić i odblokować nasze czakry dzięki magii intencji i kolorów. Powiedzcie mi proszę, czy wy również mieliście doświadczenie z magicznymi przedmiotami, czy wierzycie w ich znaczenie, czy może kiedyś ktoś z was korzystał z usług tarota i chcieliście wiedzieć, co przyniesie przyszłość? Dajcie znać w komentarzach. Dzisiaj naszła mnie inspiracja, aby nagrać filmik zupełnie w innym stylu niż dotychczas. A chodzi tutaj o dźwięki ASMR. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie serduszko. Na początek mamy folię bąbelkową z przesyłki. Uwielbiam ten dźwięk. Kiedy twoje usta są spierzchnięte i suche, trzeba trafić na dobry balsam do ust, który je nawilży i odżywi. Tutaj mam olejek do ust z Nuxe, miodowy. Pięknie pachnie i smakuje mega słodko. A za chwileczkę otworzę paczuszkę moich ulubionych cukierków Chocobons. Teraz przyszła pora na piękny zapach mgiełka Sol de Janeiro.
Pachnie cudownie. Mam tutaj bęben. Co prawda nie potrafię na nim grać, ale spróbuję. Dziękuję za oglądanie.